Po raz kolejny dzieci z parafii pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Zakrzowie przygotowały jasełka. Przedstawienie zostało zorganizowane z okazji obchodzonego w styczniu Dnia Babci i Dziadka. Jasełka w zakrzowskim kościele to już wieloletnia tradycja. Już po raz 21 z wielkim zaangażowaniem przygotowała je wspólnie z dziećmi Aneta Surowiec, nauczycielka i organistka w miejscowej parafii. Razem opowiedzieli tradycyjną historię narodzin Dzieciątka Jezus, wplatając w to elementy nawiązujące do współczesności.
W tym roku sytuacja dostosowana do sytuacji w Kościele, ponieważ w tym roku w Polsce mieliśmy beatyfikację kardynała Stefana Wyszyńskiego i też taka postać pojawi się w jasełkach. Ale też taką nowością zamiast króla Heroda w tym roku pojawi się król COVID, który nam wszystkim przeszkadza, tak jak kiedyś Herod przeszkadzał Panu Jezusowi, tak nam w życiu codziennym przeszkadza COVID i taka postać też będzie.
W przedstawieniu udział wzięły dzieci z różnych tarnobrzeskich szkół i przedszkoli, skupiające się wokół grup duszpasterskich w parafii Zakrzów.
Próby zaczęły się już w Adwencie. Dzieciaków oczywiście chętnych było bardzo dużo. Dzisiaj występuje 32 osoby. Próby się udawały, aczkolwiek dzisiaj mamy dublerów, ponieważ dwoje z naszych uczestników jest na kwarantannie, nie mogli dojechać. Także tutaj niektórzy, nie będę zdradzać tajemnicy, wcielają się w podwójne role.
Te przygotowania były fajne, no dużo się nowych osób poznało.
Dobrze, poznało się tak też bardzo dużo nowych ludzi, się zapoznało, te nowe relacje się też bardziej tak udoskonaliło, więc próby wyszły na dobre.
A kogo wy w ogóle gracie w tych jasełkach?
Tutaj kolega gra kardynała Wyszyńskiego, ja gram króla Heroda, no w dzisiejszych czasach to jest król COVID, a kolega drugi gra Józefa.
W przygotowanie jasełkowej inscenizacji zaangażowały się całe rodziny.
Bardzo mnie cieszy to, że nowe rodziny, które przychodzą do parafii, bardzo chętnie włączają się właśnie w przygotowania te jasełkowe i w ogóle w duszpasterstwo, no bo chcą, żeby te dzieci jakoś zaistniały, też nie tylko w szkole, ale też na osiedlu.
W pięknie udekorowanej świątyni młodzi aktorzy odtworzyli wydarzenia sprzed 2000 lat. Ta szczególna noc narodzin Zbawiciela Jezusa Chrystusa została opowiedziana także poprzez piękne kolędy i pastorałki.
Józefie, Józefie, już nie mam siły, może zapukasz do kogoś, mój miły.
Jesteśmy bardzo zmęczeni, dajcie nocleg, choćby w sieni.
Głodni, zmęczeni, a wicher wieje. Macie tu kogoś z Betlejem? Nie? To się nie trafcie. Mam tu stajenkę jak dach nad głową.
Gdy owiecek pilnowali tam przy Boże, to pasterze uwidzieli w nocy zorze. Tu w Zakrzowie nad stajenką, tu Pan Jezus był z Józefem i Panienką. Tu w
Jasełka były jednocześnie prezentem dla babci i dziadków, którzy nie tak dawno, bo 21 i 22 stycznia obchodzili swoje święto. Nie mogło zatem zabraknąć i życzeń.
Żeby żyła 100 lat więcej, no i tyle życzę babci.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia w tych trudnych czasach i szczęścia.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i żeby dużo żyli.
Bo dobry dziadek i dobra babcia serce oddaliby wnukom. Bo dobry dziadek i dobra babcia są przyjaciółmi na długo. Bo dobry dziadek i dobra babcia serce oddaliby wnukom. Bo dobry dziadek i dobra babcia są przyjaciółmi na długo.